Siemano, moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter, no i dzisiaj zajmiemy się tym, co podobno wychodzi mi najlepiej. Także zaraz wspólnie zapoznamy się z patch notesami dotyczącymi najnowszej, nadchodzącej takiej małej aktualizacji do gry. Tak więc nie przedłużając, ja jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na garść nowości z Diablo Immortal. Wspieraj zapasy żelaza w sanktuarium. Witaj, podróżniku. Od czasu naszego ostatniego spotkania zacząłeś rozwiązywać tajemnice otaczającej Sharval Wilds, pokonałeś wrogów na nowej mapie Battleground i zebrałeś moc nowych legendarnych gemów. Ta aktualizacja zawartości wprowadza nowe wydarzenie zapasy żelaza, Iron Stockpile, o ograniczonym czasie trwania, przepustkę bojową, czyli nowy karnet bojowy, no i garść aktualizacji funkcji. No i ta mała aktualizacja pojawi się na serwerach w zależności od regionu 1 albo 2 kwietnia. Dodatkowo przy tej okazji będziemy mieli również zmianę czasu w grze, także to, co my już mieliśmy w ten weekend, to teraz zostanie również zaimplementowane do gry. Artykuł ten nie jest jakoś bardzo rozbudowany, oczywiście link do niego znajdziecie tradycyjnie w opisie filmu. No a my zacznijmy sobie od pierwszego punktu, czyli wydarzenie ograniczone czasowo, zapasy żelaza. Jest to po prostu kolejna edycja tego eventu, który już chyba na dobre zastąpił Centrum Wydarzeń i po prostu wbijamy tutaj progres i odbieramy nagrody za udział w określonych wydarzeniach i wykonywanie kolejnych określonych zadań, questów. I to wydarzenie ograniczone czasowo, zapasy żelaza, będzie trwało od 2 kwietnia do 30 kwietnia, czyli przez cały kwiecień. Nagrody, z tego co widzę, z tego co tu można przeczytać, raczej niezmienione w stosunku do poprzednich edycji. Co do samych zadań, co do questów, no to oczywiście co tydzień będzie ich reset, będzie się można zapoznać, co tam trzeba zrobić, żeby tutaj progresować. Następnie mamy zapowiedź kolejnego już 38 sezonu karnetu bojowego. Tutaj mamy takiego screena przedstawiającego te nowe itemy kosmetyczne. Niżej jest krótki trailer, który zaraz sobie zobaczymy wspólnie, a sam ten nowy karnet bojowy wystartuje 10 kwietnia i będzie trwał do 8 maja, czyli również prawie miesiąc. No i zerknijmy teraz razem, jak wyglądają te itemy kosmetyczne w akcji na tym krótkim trailerze.
No i powiem Wam, że według mnie wyglądają one całkiem spoko, z tym, że boję się, że jak już zobaczę je bezpośrednio w grze, no to ten efekt wow pryśnie. Już nieraz tak miałem, że na grafikach, czy nawet na tych trailerach, które no powinny być już wykonane na silniku gry, żebyśmy widzieli, jak to faktycznie wygląda, jakieś przedmioty kosmetyczne wydawały mi się całkiem fajne, po czym w momencie, kiedy odebrałem je w grze, czy zobaczyłem je u innych graczy, no to niestety nie wyglądały już tak ciekawie. Oprócz karnetu bojowego będzie można również w sklepie zakupić nowe zestawy kosmetyczne, pewnie jak zwykle będą kosztowały miliony monet. Na tej grafice również wydają się całkiem spoko, ale tak jak mówię, raczej jest to zabawa dla tych, którzy już lubią sobie tam zainwestować sporo kasy w grę. Dalej mamy przypomnienie, żeby odebrać sobie darmowy prezent ze strony Battle.net, czyli to pewnie będzie, no nawet mamy tutaj napisane, że jest to darmowy przedmiot zestawowy, także wystarczy, że wejdziemy sobie na stronę Battle.netu, tam do zakładki sklepu i odbierzemy sobie ten darmowy prezent. Nie jest to nic wielkiego, no ale jak już nieraz mówiłem, gratis to uczciwa cena. Tradycyjnie do gry powracają wydarzenia, czyli Zguba Ocalałych, Wiatry Fortuny, Pogromca, Wygłodniały Księżyc, Próba Hord i Szemrany Bazar. Tłumaczenia jak zwykle bardzo trafne. No a my przejdziemy sobie teraz do aktualizacji niektórych funkcji. I pierwszy akapit dotyczy nowej mapy Battlegrounda, nowej mapy pola bitwy, nowego trybu na polu bitwy, czyli tego konwoju i jakie zmiany czekają ten nowy tryb rozgrywki. Powiadomienie o możliwości pokonania świętych i ostatecznych strażników oraz zebranie ich bonusów będzie trwało dłużej. Faktycznie pojawiało się praktycznie w ostatnim momencie, kiedy ten strażnik, przed pojawieniem się tego strażnika, chociaż na górze ekranu mieliśmy zegarek, timer, który to odliczał ten czas, więc można było się zorientować, kiedy ten strażnik się pojawia, no ale myślę, że to zmiana jak najbardziej na plus. Czas trwania bonusu tych strażników został zmniejszony na minutę, a tych finalnych strażników został zmniejszony na minutę i finalny strażnik odrodzi się 2 minuty po swojej porażce, czyli po swojej klęsce. Tylko teraz pytanie, czy ten Final Guardians to jest ten ostatni, który się pojawia? Czy to generalnie oni ich tak nazwali? No nie wiem, w każdym razie jakaś tam delikatna zmiana. Zoptymalizowano kolizję i wydajność niektórych obiektów na mapie, aby uniknąć blokowania efektów ruchu lub przemieszczania się. No, dla mnie zmiana zdecydowanie na plus. Często gęsto gdzieś tam przy portalach zdarzyło mi się rąbnąć w jakąś niewidzialną ścianę, gdzieś przyblokować postać, więc jak najbardziej, jeżeli to będzie działało, to jak najbardziej zmiana na plus. Usunięto umiejętność leczenia ze świętego strażnika dzierżącego kostur, aby uniknąć zbyt długiego czasu potrzebnego na zabicie go. Tutaj, szczerze mówiąc, nie zauważyłem, żeby którykolwiek ze strażników jakoś bardzo długo się ubijał, żeby było potrzeba jakoś bardzo dużo czasu na ubicie go, no ale jak będzie łatwiej, to zawsze na plus.
No i dalej mamy zmianę, opisaną zmianę, której chyba wszyscy się spodziewaliśmy, czyli niejako już tradycyjnie zbliżamy się poziomem serwera do Paragonu 800, czyli do nowego poziomu trudności Inferno 6, więc mamy obniżenie niezbędnych wartości współczynnika bojowego, zarówno dla Inferno 5, jak i Inferno 6, znaczy głównie dla Inferno 6, a przy okazji Inferno 5 zostały obniżone te wartości, jeżeli chodzi o bossów Piekielnego Relikwiarza. Czyli Blizzard uznał, że jest to już dobry moment, żeby sobie można trochę prefarmić Inferno 6, żeby więcej osób mogło to odblokować. No i dlatego mamy obniżkę na takie poziomy, jakie tutaj widzicie. No tutaj to raczej nic dodać, nic ująć. Czy mi się to podoba, czy nie, to już inna sprawa. Czy ogólnie ta polityka, czy mi się podoba, czy nie, to już inna sprawa. Nie chciałbym tutaj w tym filmie chyba się za bardzo wywodzić na tym temacie, bo powiem wam tylko tak w skrócie, że odkąd zacząłem sobie tak casualowo na nowo pogrywać w Albiona, który też nie jest oczywiście idealną grą, no to zaczynam dostrzegać nieco bardziej niektóre rzeczy w Diablo, jeżeli chodzi o jakieś takie ograniczenia, próbę kontroli progresu, no czy samo pay to win. Ale tak jak wspomniałem, to jest chyba temat na zupełnie osobny materiał. Następnie mamy opis delikatnej zmiany umiejętności barbarzyńcy. Po prostu animacje rzucania zaklęć w podstawowych wersjach umiejętności Sprint i Gniew Berserkera umożliwiają teraz szybsze poruszanie się po użyciu tej umiejętności. Chyba mało kto korzysta z podstawowych wersji, więc no nie wiem, czy ta zmiana jest tak bardzo istotna. Co mamy o obronie Cyrangaru? Tygodniowe nagrody za uczestnictwo w normalnym trybie obrony można teraz zdobyć, zdobywając 7000 punktów w tym niekończącym się trybie, niekończącej obrony. Trudność potworów w trybie nieskończonym będzie odpowiednio dostosowywana do tego, jak długo grałeś w trybie danej sesji, czyli im dłużej będziemy walczyć, tym potwory będą trudniejsze. I dalej mamy opisaną zmianę, która szczerze mówiąc nie bardzo wiem, po co została wprowadzona i dla kogo, ale o tym za chwilkę. Dotyczy ona pradawnej szczeliny i uwaga, teraz w pradawnych szczelinach można uruchomić jednocześnie do 100 rzadkich emblematów, czyli tych niebieskich emblematów, niebieskich mord, jak to niektórzy mówią. 100 tych emblematów możemy wrzucić naraz. Po przypisaniu 10, czyli najpierw dodajemy pojedynczo te 3, później dodajemy 7 i po przypisaniu tych w sumie 10 pojawi się opcja przypisania 90 kolejnych, do 90 kolejnych, czyli może się okazać, że będzie można ich wrzucić mniej, nie tylko, że 3, 10 lub 100, tylko wybrać sobie jakąś tam mniejszą liczbę, mniejszą ilość. I szczerze mówiąc nie wiem, do kogo jest ta opcja adresowana, bo jeżeli chodzi o wieloryby, to oni i tak raczej latają z tymi emblematami legendarnymi, a tu mamy mowę tylko o tych niebieskich.
A ci gracze, powiedzmy, bardziej normalni, no to chyba naraz nie przepalają 100 emblematów, bo sądzę, że mało kto ma te 100 emblematów, a nawet jak je ma, to woli je rozłożyć w czasie ich użycie po to, żeby sobie progresować pradawną szczelinę i niknący żar. Tym bardziej, że niknący żar od innych członków drużyny będzie można zdobyć tylko za ich pierwsze 10 rzadkich emblematów wprowadzonych przez każdego gracza. Więc jeszcze bardziej nie widzę tu sensu. Trochę nie po polsku powiedziane. No chodzi mi o to, że jeżeli dałoby się jeszcze powiedzmy te limity pradawnej szczeliny ogarnąć jednym biegiem, że każdy z graczy wrzuca po te parę dziesiąt emblematów, wchodzimy we czwórkę i jednym runem robimy limity tygodniowe, no to okej. Ale tutaj tak czy siak i tak dostaniemy tylko tyle niknącego żaru z emblematów innych graczy, ile w tej chwili maksymalnie możemy dostać. Czyli wystarczy, że zagramy w tym trybie 3 razy 10, będziemy spamować na czacie, czy dołączymy do grupy, żeby zrobić 3 razy 10 emblematów i wyjdzie na to samo. Więc dla mnie zmiana, szczerze mówiąc, zupełnie niepotrzebna. Chyba że czegoś nie wiem, nie znam się, nie rozumiem, też tak może być. To mam nadzieję, że mnie oświecicie w komentarzach, o co tu chodzi. Oprócz tego mamy zapowiedź kolejnego sezonu Wojny Wież, delikatne zmiany w interfejsie legendarnych klejnotów. I one polegają na tym, że liczba tych legendarnych klejnotów w stosie nie będzie już wyświetlana, jeśli jest w nim tylko jeden klejnot. Zoptymalizowano reakcję na kliknięcie podczas zmiany ilości stosów legendarnych klejnotów, aby zmniejszyć liczbę przypadkowych dotknięć. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Efekt wyświetlania poziomów legendarnych klejnotów jest teraz łagodniejszy, czyli co, nie będzie tak świecił po oczach i tak w sumie nie świecił według mnie, no ale nieważne. Dalej mamy zmianę dotyczącą powiadomień tych księżycowych kwiatów, tak, chyba tak się nazywa, no tych kwiatków, które są potrzebne do rytuału oczyszczenia. I tu tak jak widzicie, w tym okienku powiadomień pojawił się w tej chwili taki znaczek krzyżyka, takiego X-a w momencie, kiedy dostaniemy powiadomienie, że mamy zebrane kwiatki niezbędne do wykonania rytuału. Jeżeli sobie tego X-ika klikniemy, to wyciszy to powiadomienie na kolejne 7 dni. No i dalej kolejna zmiana dotyczy interfejsu ekwipunku, wyposażenia. Po wybraniu wyposażenia ze swojego ekwipunku, wszystkie inne elementy wyposażenia tego samego typu w tym samym ekwipunku, które dzielą to samo miejsce, zostaną podświetlone. I ta zmiana została wprowadzona, aby można było łatwiej porównywać różne przedmioty w ekwipunku. Ponadto ta zmiana pomaga odróżnić przedmioty o podobnym wyglądzie, które zajmują różne sloty. Czyli rozumiem, że jeżeli sobie zaznaczymy jakiś przedmiot, czy to w plecaku, czy ten wyposażony, to wszystkie inne przedmioty tego samego typu zostaną podświetlone. Czy ta zmiana jest mi potrzebna do szczęścia? Szczerze mówiąc nie wiem. Nawet bym powiedział, że chyba nie sądzę. No ale jest to jakiś tam drobny update. Uznali, że będzie to chyba ładniej wyglądało, kiedy te przedmioty będą się świeciły.
No i mamy oczywiście jeszcze link do artykułu z poprawkami niektórych błędów. I jeżeli chodzi o te najnowsze patch notesy, to w zasadzie byłoby na tyle. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, jaki ogólnie macie pogląd i zdanie na obecny stan gry, w jakim ona się znajduje. A tymczasem, jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.